Cześć! W dzisiejszym materiale pokażę Ci, jak przyspieszyć Twoje uderzenie z forhendu przy pomocy jednej korekty ustawienia ciała. W tym filmie skoncentruję się na forhendzie z otwartej pozycji, ponieważ właśnie ta pozycja jest najczęściej używana w grze meczowej. Wiele osób, słysząc pozycja otwarta, ustawia się zupełnie frontalnie przodem do przeciwnika. Rzeczywiście pozycja otwarta jest wtedy, kiedy nasze stopy są równoległe do linii końcowej. Jednak poprawny forehand z otwartej pozycji jest wtedy, kiedy całe nasze ciało jest skręcone w bok. Stojąc zupełnie przodem do naszego przeciwnika, jedyne co możemy zrobić, to skręcić nasz tułów. Wtedy siła naszego uderzenia wychodzi tylko z odkręcenia tułowia i głównie z samej ręki. Aby nasz forehand był mocny, musimy przypilnować, żeby całe ciało było skręcone, co można poznać po tym, że nasze stopy są skierowane w boczną ścianę i tak samo kolana, biodra i góra naszego ciała. Z tej pozycji wykorzystujemy podłoże poprzez odepchnięcie się od ziemi prawą stopą, u leworęcznych lewą. To odepchnięcie wprawia nasze ciało w ruch obrotowy i to pozwala na przeniesienie dużej energii na piłkę. Podsumowując, kiedy grasz forehand z otwartej pozycji, przypilnuj, aby Twoje stopy i całe ciało były skręcone w bok. Następnie połącz ruch obrotowy ciała razem z lekkim odepchnięciem do przodu. Jeśli umiejętnie przełożysz to na piłkę, możesz spodziewać się dużo mocniejszego forehandu. Jeśli chcesz zobaczyć więcej takich praktycznych wskazówek, wejdź na stronę anna korzeniak kropka p l, gdzie znajduje się moja szkoła tenisa online. Do zobaczenia w następnym materiale. Cześć!